Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Jak możecie zauważyć, za mną jest wieszak, a to może oznaczać tylko jedno, że właśnie skończyłam nagrywać dla Was Mierzymy. Oczywiście nie obyło się bez komplikacji, bo w połowie nagrywania <laughs> mojego filmu zadzwonił kurier, pies zaczął szczekać i obudził się ten oto mały osobnik. Przywitasz się?
Hej.
Hej. Ale dostał <laughs> płatki, musiałam go czymś zająć. <clears throat> Musiałam go czymś zająć, aby dokończyć dla Was nagrywanie. Dzisiaj ma przyjść do mnie jeszcze jedna paczka, także może się uda bardzo produktywnie nagrać jeszcze jeden film. Także zobaczymy. Dzisiaj mamy plany też rozebrać tą choinkę i pojechać po takie duże stojące lustro, ale zobaczymy, czy w naszym super, super mieście, w którym nigdy nie ma nic w sklepach, uda się w ogóle coś znaleźć. Podejrzewam, że jak rozbierzemy tą choinkę, to będzie nam się wydawało, że tu jest mega pusto. Nie wiem, czy też tak macie, że jak później rozbieracie choinkę, to wydaje wam się, że macie w ogóle taki duży pokój i tyle miejsca i tak jest pusto. No, także my już mamy którą godzinę? Ło, to już się zrobiło w pół do pierwszej. Także ja szybko biorę się za zbieranie rzeczy z wieszaka. Jeśli chcecie zobaczyć, co tutaj ciekawego było, to zapraszam na film. Pojawi się w najbliższym czasie na kanale, raczej chyba po vlogu, chociaż nie wiem, zobaczymy. No, także ja się biorę za sprzątanie tego bałaganu. Zobaczymy może też, co tam przyszło. Chyba zaraz zobaczymy, czy przyszło to moje zamówienie z Clinique'a, ten mój krem. Przyszedł też nocnik dla Mikiego, także tu już widzicie. Ja ogólnie nie zamierzałam się spieszyć z tym jego odpieluchowaniem, ale on sam już chodzi po domu i ściąga sobie sam pampersa. Mówię, że chce do łazienki, więc nie będę go wstrzymywać. Tylko jedyne, co mnie zastanawia, to to, że jest zimno na dworze, bo my ogólnie z Filipem zrobiliśmy tak, że wiecie, po prostu zabraliśmy mu pampersa i on cały dzień śmigał po prostu bez. Jak tam była jakaś wtopa, no to po prostu była. Chociaż powiem wam, że chyba zdarzyło się raz, może dwa razy u Filipa naprawdę z odpieluchowaniem poszło mega gładko, ale było to jakieś pół roku później. Miki, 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 zostaw nożyczki.
No i po prostu ja też chciałam sobie z tym poczekać do wiosny. No ale wiecie, skoro Mikołaj, bo zwalisz lampę, ale skoro on chce, no to po prostu spróbujemy, ale po prostu bez spiny. Jeśli nie wyjdzie, to powrócimy do tematu po prostu jak się zrobi ciepło. No, dobra, tymczasem ja zabieram się za składanie tych rzeczy z wieszaczka. Jak możecie zauważyć, my już idziemy po Filipka, bo jest już troszkę później, ale dzisiaj jest to <laughs> wyjątkowe wydarzenie, ponieważ Mikołaj idzie pierwszy raz na nóżkach, bez wózka, tak?
Tak.
Idziesz po Filipka do przedszkolka? Mikołaj? Idziesz po Filipka?
Tak.
Idziesz na nóżkach? Idziesz na nóżkach? A chcesz jechać w wózku? Chcesz jechać wózkiem? Jak już widzicie, Miki nawet nie chce jeździć wózkiem. Dawaj rączkę. Także lecimy. My już jesteśmy jakieś 200 metrów dalej i prawie straciliśmy życie na pasach. I powiem wam, że takiej sytuacji to chyba nigdy nie miałam, że zatrzymał się gościu z tej tak jakby dalszej strony, z prawego pasa, a z tego koło nas przejeżdżały chyba jeszcze trzy auta, żaden się nie zatrzymał i gościu zaczął hamować takim, nie wiem, zdążyłam zauważyć, że miał taką plakietkę do przewozu osób niepełnosprawnych. Zahamował przy pasach, a jak my zaczęliśmy na te pasy wchodzić, to przyspieszył w ogóle. To przyspieszył i w ogóle ja mam zawsze coś takiego, że nawet jak ktoś przy tych pasach się zwalnia czy zatrzymuje, to ja się patrzę, więc w ostatniej chwili zdążyłam się cofnąć, a gościu jeszcze nas tak jakby slalomem ominął. Masakra. Powiem wam, że się zestresowałam trochę. No, także taka sytuacja. Mikuś, Także powiem wam, że się mega zestresowałam tą sytuacją. Wyglądam, jakbym płakała, ale nie płaczę, ale po prostu no nie miałam dawno takiej sytuacji. Powiem wam, że cała się pospinałam. Jaś tam ludzie gościa strąbili, ja nawet nic nie zapamiętałam, bo to wszystko działo się tak szybko. Ale Mikuś przynajmniej ładnie idzie, ładnie sobie radzi, także idziemy, bo wchodzimy do ludzi i już na mnie dziwnie patrzą.
Mogę mówić?
Możesz mówić?
Witamy w moim vlogu na moim kanale.
Na moim kanale.
A moim.
Gdzie byłeś? Byłeś w przedszkolu?
Tak.
Tam byłeś w przedszkolu, tak? Jak było? Jak było w przedszkolu? Mikołaj!
Fajnie. Mamo, a tego zaprosiłaś Mikiego do środka.
Gdzie do środka?
Mikiego.
Miki! Chodź, w tą stronę idziemy.
Mamo, ale daleko.
Jesteśmy w Leroy Merlin, przyjechaliśmy po lustro, ale niestety jeśli chodzi o lustra, to zdecydowanie nic ciekawego nie ma. Patrzymy jeszcze na dywany na przedpokój, ale też chyba nic nie ma, nie? Zresztą tutaj to już są chyba same duże. Musimy się cofnąć tam na początek, bo tam są małe dywany. A tutaj to możemy sobie co najwyżej kupić. To jest jeszcze coś innego. Bo tutaj są wszystkie te dywany są wymieszane. To jest jakiś w ogóle dywan Floko.
O mama, mama, o yummy, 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 yummy,
To jest Modena, więc... Aha, czyli to jest to, tylko to jest kwestia rozmiaru.
Pomachaj ładnie. Pomachasz? Zrób halo. Zrób dzień dobry.
My już wróciliśmy do domu. Niestety nie udało nam się kupić ani lustra, ani dywanu, więc nie wiem, zostaje nam chyba wycieczka do Ikei albo zamówienie czegoś przez internet. No tak czy siak niestety dzisiaj nie udało nam się tego załatwić. Jest już późno, bo po 20, dlatego ja tam ogarniam dzieciaki. Kładę się do łóżka i do spania. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dzisiaj taki <laughs> trochę emocjonujący vlog. No ale tak to czasami jest. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!